Zapewnienie prawa do samodzielnego życia, wyeliminowanie z przepisów określeń takich jak upośledzenie umysłowe i kalectwo. Wiosna Biedronia ma 10 propozycji dla osób z niepełnosprawnościami. Wiosna Roberta Biedronia przedstawiła 10 punktów programu dla osób niepełnosprawnych. Wśród nich znalazły się m.in. system asystencji osobistej oraz system mieszkań wspomaganych, informuje RMF FM. Wiosna chce także zagwarantować dzieciom z niepełnosprawnościami dostęp do edukacji oraz ochronę przed dyskryminacją. Biedroń chce zmian w ustawie o równym traktowaniu, a także wyeliminowania z przepisów określeń takich jak upośledzenie umysłowe, kalectwo czy inwalida. Chodzi o to, by w zamian pojawiły się terminy, które nie będą stygmatyzować tych osób. Jednym z punktów jest także obowiązek budowy nowych budynków zgodnie z zasadami uwzględniającymi potrzeby osób z niepełnosprawnościami. Do ich potrzeb mają być też dostosowane stare budynki sprzed 1995 r.